Radomska Szopka to efekt pracy artystów nieprofesjonalnych z regionu radomskiego, którzy zaprezentowali dzieła z zakresu rzeźby w drewnie, glinie czy plecionkarstwa. W tym roku ekspozycja została wzbogacona o sceny z życia codziennego. Obok postaci sakralnych pojawia się sfera profanum, czyli ludzie i ich codzienne zajęcia.
Ta szopka została zbudowana w oparciu o dwa założenia, żeby pokazać w obliczu tego wielkiego wydarzenia kulturowego, jakim jest Narodzenie Chrystusa, pokazać życie codzienne ludzi na radomskiej wsi.
Drugim założeniem twórców było pokazanie postaci nie tylko znanych z Ewangelii.
Twierdzimy, że do żłóbka przyszli też artyści, muzealnicy i twórcy ludowi.
Radomską Szopkę po raz pierwszy pokazano w Muzeum Wsi Radomskiej w poprzednim roku, prezentując tradycyjne figury znane z klasycznych bożonarodzeniowych scen. Jak zapowiada Zbigniew Skuza, przyszłoroczna ekspozycja ma być wzbogacona o kolejne rękodzieła.
Ale pragniemy jeszcze, żeby swoje prace w następnych latach dołączyli ludzie, którzy tworzą koronki i hafty.
Szopkę będzie można oglądać do 26 stycznia.